Jest ta część oficjalna jeszcze. Pani Ola coś powie do nas.
Załącz. Panie Jarku.
Witam Państwa serdecznie, dziękujemy za przybycie w tym szczególnym dniu, Międzynarodowym Dniu Wypędzonych. Witam w Bytomiu przedstawiciela władz naczelnych Polskiego Stronnictwa Ludowego, pana Henryka Kiepurę, starostę kłobuckiego i szefa struktur P S L. Witam Towarzystwo Swat, przedstawiciela pana Ireneusza Synowca. Jest to Związek Wykonawców a Artystów Górnego Śląska. Witam pana Eugeniusza Nagla z T S K N. Witam również wszystkich Niemców Województwa Śląskiego, Związek Ludności Narodowości Śląskiej, pana Andrzeja Rocznioka, Ślązoki Razem, pana Jerzego, przepraszam, pana Jerzego Bogackiego i naszego szefa, pana Leona Swaczynę.
Bogackiego.
Witam również Zarząd Powiatowy Polskiego Stronnictwa Ludowego w Bytomiu i pana Zygmunta Wilka oraz Związek Aktywistów Śląskich pana Kamila Jarząbka. Bardzo prosimy o złożenie kwiatów, a potem zabrania głosu szefa Ślązoków Razem i pana Henryka Kiepurę.
I ogromny ale nie jest
Nawet przed chwilą coś na tak. Ja on nazwy to
Nie,
On zaś
Bogacki, Bogacki kuca.
Zygmuncie, mogę cię prosić, pójdziemy razem?
Aha, wejdziemy, tak?
Dobrze, okej.
Przedstawiciele
Tak, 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 tak.
O,
Przez to nie.
To jest
Widok.
Serdecznie proszę o zabranie głosu pana Henryka Kiepurę, starostę kłobuckiego, przedstawiciela Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w dniu szczególnym, Światowym Dniu Wypędzonym, uchwalonym przez Zgromadzenie Ogólne Narodów Zjednoczonych, w tym symbolicznym miejscu upamiętniającym tysiące mieszkańców Bytomia, którzy w latach powojennych ulegli prześladowaniom. Jest to miejsce symboliczne, bo tych ludzi prześladowanych w latach powojennych, wielu innych były setki, setki tysięcy. Chciałbym podziękować naszym przyjaciołom z organizacji, które tutaj są reprezentowane, że możemy tutaj dzisiaj uczcić to święto tych wszystkich, którzy zostali wypędzeni ze swoich rodzinnych stron, którzy często stracili życie. Ja dzisiaj mam zaszczyt reprezentować władze naczelne Polskiego Stronnictwa Ludowego, pana prezesa Władysława Kosiniaka-Kamysza, który bardzo serdecznie pozdrawia, nie może z nami dzisiaj być, ale nie tak dawno uczestniczyliśmy w wielu symbolicznych, historycznych miejscach tutaj wspólnie z paniami i panami obecnymi na tym spotkaniu. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie, że możemy tutaj wspólnie z przedstawicielami śląskich organizacji Ślązoków Razem, jako Polskie Stronnictwo Ludowe, oddać hołd wszystkim bohaterom, którzy ulegali prześladowaniu. Chwała bohaterom. Dziękuję.
Przede wszystkim chciałbym podziękować tym, co pamiętają w tym mieście, że to miasto jest podwójnego symbolu czystek etnicznych.
Mówi Leon Swaczyna, Ślązacy Razem.
Bo takie czystki etniczne dokonali za latach czterdziestych dwukrotnie. Bo pierwsze, że wygnano mieszkańców, rodowitych mieszkańców, autochtonów, Niemców stąd, a potem przygnano, przywieziono w tych samych wozach, e, przygnano ludzi ze wschodu, których tam też brutalnie byli wypędzeni. Dlatego miejsce tego pomnika jest jak najbardziej adekwatne i w tym miejscu powinniśmy zawsze pamiętać o tym, co się stało w latach czterdziestych. Oby nigdy się to więcej nie powtórzyło. I chciałbym tu też poprosić obecnego szefa Krajsu D F K, czyli T S K N-u, czy Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Niemców w Polsce, pana Eugeniusza Nagla, aby też parę słów powiedział jako Niemiec, bo Niemcy tu w tym miejscu są god-, powinni być godnie reprezentowani i godnie, e, powinno się o nich rozmawiać. Bym prosił.
Przemawia Eugeniusz Nagel, Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Niemców w Polsce, D F.
Flucht und Vertreibung. Dwa oblicza pozbawienia swojej narodowości, swojej ojczyzny. dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące czternastego roku niemiecki rząd podjął decyzję o ustanowieniu Dnia Pamięci o Wypędzonych. Jest ona corocznie obchodzona od tego czasu dwudziestego czerwca, czyli w O N Z-owski Światowy Dzień Uchodźcy. Ogłaszając decyzję rządu, minister spraw wewnętrznych Thomas de Maizière stwierdził, że władze R F N chcą połączyć wspomnienia o niemieckich ofiarach powojennych wysiedleń z zadumą nad losem uchodźców na świecie. Erika Steinbach, ówczesna szefowa Związku Wypędzonych B D V, oświadczyła, że decyzja rządu oznacza spełnienie ważnego postulatu jej organizacji, o co B D V wnioskował od kilkunastu lat. W komunikacie prasowym zamieszczonym na stronie internetowej napisała, że to dobry dzień dla Niemców wygnanych z ojczyzny. Przypomniała również, że powojenne przymuszenie, przymusowe wysiedlenia były bezprawiem. Dziś spotykamy się w Bytomiu, mieście głęboko związanym poprzez powojenny eksodus mieszkańców Bojtyn z procesem wypędzenia. Jak powiedział ostatnio w Warszawie na obchodach z okazji trzydziestej rocznicy polsko-niemieckiego Traktatu o dobrym sąsiedztwie i przyjaznej współpracy prezydent Niemiec Frank-Walter Steinmeier, historia to ciężki bagaż. Dla nas na Górnym Śląsku także, a może nawet szczególnie. My jako garstka pozostałych na tych terenie Niemców żyjemy w trudnym dualizmie. Z jednej strony tak zwana poprawność polityczna posuwa się w Niemczech do tego, że umieszczenie na samochodzie narodowych proporczyków przy okazji zawodów sportowych jest przez niektóre skrajnie polityczne ugrupowania określane jako nacjonalistyczne i sekowane. Z drugiej strony na naszym terenie, na mityngach partyjnych partii, której przedstawiciele i sojusznicy zaprosili nas na to dzisiejsze upamiętnienie, śpiewa się Rotę, tkwiącą głęboko w dziewiętnastowiecznym nacjonalizmie.
Z jednej strony prezydent Niemiec Frank-Walter Steinmeier zapowiada budowę w centralnym miejscu Berlina pomnika miejsca pamięci wszystkich polskich ofiar drugiej wojny światowej, a z drugiej strony władze lokalne na naszym terenie próbują zawłaszczyć dla krótkowzrocznych, doraźnych celów naszą relikwię, jaka jest pomnik Brama na Zgodzie. Jedyny prawdziwy społeczny i rozpoznawalny symbol tragedii górnośląskiej tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Pomnik, który istnieje dzięki naszej pamięci. Kończąc, chciałbym się posłużyć cytatem ze wczorajszego wystąpienia pana Bernarda Gajdy, prezydenta V D G Oppeln sprzed bramy obozu Zgoda. Tutaj rozumiemy, że cierpienie oraz zbrodnia jest w każdym narodzie, ale chrześcijaństwo i miłosierdzie pozwala nam modlić się za ofiary i za sprawców. Mam nadzieję, że polsko-niemieckie stosunki wrócą, odwrócą taką retorykę. Dlatego staramy się budowę własnej, prawdziwej i pełnej, nieskomplikowanej kultury pamięci, która może sprawić, że uporamy się z bolesną przeszłością, by bieżące stosunki umocnić i umożliwić prawdziwe pojednanie. Ale jeżeli to się nie stanie, to pojednanie stanie się kiczem, na którym niczego trwałego nie da się zbudować. Dziękuję bardzo.
A teraz poprosimy o zabranie głosu pana Zygmunta Wilka, przedstawiciela Polskiego Stronnictwa Ludowego Powiatowego Związku w Bytomiu.
Zarządu.
Szanowni Państwo, ja nie pamiętam tych czasów, ale, ale żyję z ludźmi, którzy bardzo głęboko zostali dotknięci tym wypędzeniem, tym przesiedleniem. Paradoksalnie opowiada się, że Niemcy mieszkający w Bytomiu pouciekali błyskawicznie, a w to miejsce szybko przyjechali ludzie z Ukrainy. Nic bardziej błędnego. Nic bardziej błędnego. Ludność cywilna została stąd wygnana. Bardzo często zostawiając cały dobytek swojego życia na miejscu. I w to miejsce w bydlęcych wagonach została przywieziona ludność z terenów dawnej Ukra- z terenów dawnego Związku Radzieckiego, w tym głównie z Ukrainy. Ja mam kontakty z mniejszością polską mieszkającą na terenie Ukrainy i wiem, jak oni pamiętają, jak oni przeżywają, jak oni strasznie płaczą za tym, że rodziny zostały rozerwane. Ta więź, ta więź, to pęknięcie, no, powinno być jak najszybciej zaleczone, zagojone. Stąd te kontakty, stąd rozmowy, stąd wizyty. Tutaj przyjeżdżają do Bytomia Dzieci polskiego pochodzenia z Ukrainy. Tutaj odbywają się spotkania nie tylko z dziećmi, ale z wszystkimi chętnymi i bardzo ładnie to wygląda, jak autochtoni, jak mieszkańcy Śląska ściskają się z tymi, co przeżyli podobny los. Bytom jest trudnym miastem, bo nie tylko ta kwestia, ale również napędzenie czy zaproszenie do pracy w przemyśle ludzi z różnych regionów kraju. Miasto wielonarodowe, niekoniecznie związane korzeniami w sposób wspólny. Ja kiedyś mówiłem, kiedyś, jeszcze w latach siedemdziesiątych, że osiedla, że te wszystkie piękne bloki były budowane nie autochtonom, tylko ludności napływowej. Ale, ale nie o tym, żeby, żeby te kwestie wspominać. Chcę podziękować, chcę podziękować wszystkim za przyjęcie zaproszenie, za pojawienie się tutaj, za oddanie czci wypędzonym pod tym pomnikiem. Mam nadzieję, do zobaczenia na, w przyszłym roku. Dziękuję bardzo.
Czekaj.
A teraz proszę o zabranie głosu przedstawiciela Związku Ludności Narodowości Śląskiej, pana Andrzeja Rocznioka.
Ja chciałbym zwrócić uwagę, że jeszcze jest jedna narodowość, którą bardzo dotknęło i to w Bytomiu, to jest narodowość żydowska. Czy to był tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, to nie był wyjazd dobrowolny, czy, po, czy za czasów e, e, skrajnego narodowego socjalizmu, ale tak jak tu pan Nagel Eugen powiedział, bez pamięci nie może być prawdziwego pojednania. Jeśli ktoś próbuje na zgodzie pomnik zlikwidować albo zmienić jego treść, to ten człowiek nie chce prawdziwego pojednania. A natomiast tutaj dzięki właśnie Polskiemu Stronnictwu Ludowemu zaczynamy ten proces tego pojednania faktycznie przedstawić go w tej realnej, realnej rzeczywistości, czyli w pamięci. Mamy przebaczyć, ale mamy pamiętać. Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos? W takim razie dziękujemy bardzo. Zapraszamy do rozmów.
Do wspólnej fotografii jest. Jest powód ku temu, żeby się wspólnie sfotografować,
Jeszcze, tak, żeby to wszyscy byli. Nie uciekaj.
pokazać, żeby pokazać.
Tak, pamiątkowe
Chodźcie z flagami, z flagami.
Panowie,
Ja jest niefotogeniczny.
tak.
O, do zdjęcia mogła się ustawić, ale nie wiem.
To do zdjęcia się ustaw.
Ja.
Nie, nie.
Cały czas
Jestem
głodna.
Tak, tak, jeszcze, jeszcze. Wiecznie mało.
Aha, to mamy odejść.
Dziękujemy.
Jasne. Weź tą nagrodę tego, co?